Dzień dobry moi drodzy, dzisiaj mam do Was bardzo proste pytanie, a mianowicie w jakim zagranicznym klubie widzielibyście Marka Papszuna?
Prezent od sponsora kanału BETFAN. Z kodem N G N W dziesięć bądź po kliknięciu w link pod filmem otrzymujesz bonus nawet do dwustu procent. Wpłać sto pięćdziesiąt, a zagraj za czterysta pięćdziesiąt. Koniecznie sprawdź też aplikację BETFAN.
Poproszę o komentarze, naprawdę dużo komentarzy, bo uwielbiam je czytać i jestem ciekaw, gdzie byście widzieli byłego szkoleniowca Rakowa Częstochowa, tego, który zdobył z Rakowem Mistrzostwo Polski, w której lidze byście go umieścili? No dobra, ale najpierw zobaczcie, co się dzieje z Markiem Papszunem na tej karuzeli trenerskiej, do jakich klubów ten nasz Polak rodak był przymierzany i dlaczego do nich nie trafił. Co tam się wysypywało i o co tu w ogóle chodzi. No to co? No to lecimy z tematem.
Marek Papszun był już przymierzany między innymi do dwóch ukraińskich gigantów, Szachtara Donieck i Dynama Kijów. Nic z tego jednak nie wyszło. Dlaczego? Górnicy z Doniecka postawili na Marino Pusicia. Ostatnio pięćdziesięciodwulatek był asystentem Arne Slota w Feyenoordzie i panowie razem zmontowali mistrzostwo Eredivisie w sezonie dwa tysiące dwudziestego drugiego dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Wcześniej Pusić był asystentem w A Z Alkmaar, a jeszcze wcześniej samodzielnie prowadził Twente, z którym awansował do Eredivisie. W każdym razie działacze Szachtara chyba nie płaczą z powodu niezatrudnienia Papszuna. Pusić z marszu wszedł do drużyny i wygrał jeden do zera z Dynamem Kijów, jeden do zera z Barceloną. Cały czas jest też szansa na awans do jednej ósmej Ligi Mistrzów. Wygląda to bardzo dobrze, ale zostawmy Pusicia, wróćmy do Papszuna. A co z tym Dynamem Kijów? Jeszcze na początku listopada pojawiały się informacje w polskich mediach, że niby cały czas coś może być na rzeczy. Mircea Lucescu odszedł, a rolę tymczasowego trenera objął legendarny ukraiński bramkarz Oleksandr Szowkowski. On ma dojechać z Dynamem do przerwy zimowej, a potem się zobaczy. Pewnie niewykluczony jest scenariusz, że Szowkowski pozostanie w roli pierwszego trenera na dłużej. Szczególnie, że zaczął od dwóch zwycięstw w lidze. W maju Piotr Koźmiński ze Sportowych Faktów informował, że polski trener znalazł się na krótkiej liście Olympiakosu Pireus, czyli tym razem mamy do czynienia z greckim gigantem. Nazwisko Papszun miało pojawić się obok Crespo, Gattuso czy Rebro. Poważne towarzystwo. Ostatecznie trenerem Olympiakosu został Hiszpan Diego Martinez, który przecież prowadził Granadę czy Espanyol w La Liga. No troszkę inna półka niż Ekstraklasa. Na trenera innego niż Papszun zdecydowali się też działacze Maccabi Haifa, bo przecież najlepszy trener w historii Rakowa był też łączony z mistrzem Izraela. W Hajfie postawili jednak na swojego, Etiopczyka Mesaję Dego, który odnosił sukcesy z drużyną młodzieżową Maccabi. To nie wszystko, bo pod koniec sierpnia nazwisko polskiego trenera było łączone już z Girondins Bordeaux. Tak przynajmniej twierdził francuski serwis Web Girondin. Ale znowu lepszy od Polaka okazał się Hiszpan Albert Riera. czterdziestojednolatek zdobył Mistrzostwo Słowenii z Olimpiją Ljubljana. Mistrzostwo Słowenii wyżej niż Mistrzostwo Polski? Serio? No To może zaboleć. W pewnym momencie do akcji wkroczył też Tomasz Hajto, który zaczął polecać Marka Papszuna w Schalke. Jeszcze przed podpisaniem kontraktu z Karelem Geraertsem rozmawiałem przez telefon z dyrektorem sportowym Hesselmanem i zaproponowałem mu trenera mistrza Polski, Marka Papszuna. To wybitny gość, tak jako osoba, jak i zawodowo. Uznał trenera jako interesujący pomysł i zapowiedział, że skontaktuje się ze mną za dzień lub dwa. Co się stało? Oczywiście brak odpowiedzi. Wtedy pomyślałem, że to amatorzy. Jeśli jesteś działaczem, to nawet jak nie jesteś zainteresowany, wrócisz i powiesz, jak wygląda sprawa. To pokazuje obecny poziom Schalke, opowiadał ewidentnie zniesmaczony Tomasz Hajto. Czyli było trochę tak jak w tej scenie z poranku Kojota. Zadzwonimy do pana, a ja nie mam telefonu. Zostawmy na chwilę piłkę klubową, bo cały czas w mediach przewija się temat reprezentacji Czech, która przecież awansowała na Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego. Marek Papszun miałby zostać następcą Jarosława Silhawego. Podobno jest w gronie kandydatów, tak twierdzą nie tylko polskie, ale i czeskie media. Tamtejszy dziennikarz Jiří Feigl stwierdził, że przeszkodą w zatrudnieniu Polaka mogą być jego wymagania finansowe, bo tutaj Czesi dysponują mocno ograniczonym budżetem. W każdym razie nie brakuje zwolenników takiego pomysłu. To byłaby bomba. W Polsce ma ogromne nazwisko. Ci, którzy trenowali pod jego okiem w Rakowie, mówią, że odkąd zaczęli z nim pracę, zupełnie inaczej postrzegają piłkę i wszystko wokół niej. Zwraca uwagę na rzeczy, o których inny trener nawet by nie pomyślał. Inaczej jest prowadzić drużynę narodową niż klub, ale gdyby dostał czas, powiedział czeski napastnik Legii Warszawa Tomasz Pekhart. Zobaczyć Papszuna w roli selekcjonera innej reprezentacji niż Polska na Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego? No nie ukrywam, to byłoby coś naprawdę ciekawego. I z tą reprezentacją Czech to jakoś tak jestem w stanie w to uwierzyć. Pewnie Petraszek też szepnie jakieś dobre słówko. Objęcie kadry innego kraju to byłby gigantyczny sukces Papszuna. A dlaczego z tymi zagranicznymi klubami nie pykło? Część tych doniesień, o których wspomniałem tutaj, to pewnie plotki, które nie miały pokrycia z rzeczywistością. Po drugie, Papszun jest trenerem, który odniósł sukces w słabej lidze. Tak niestety jest postrzegana Ekstraklasa. Nie jest też sprawdzony w poważniejszych rozgrywkach. Ale diabeł być może tkwi w jeszcze większych szczegółach. Dziennikarz serwisu gol kropka p l Damian Smyk powiedział, czemu Marek Papszun nie jest rozważany w roli nowego trenera, uwaga, Lecha Poznań. Były szkoleniowiec Rakowa nie mówi zbyt dobrze po angielsku, więc przy szatni zdominowanej przez zagranicznych piłkarzy byłoby ciężko. Do tego Papszun w Poznaniu nie mógłby liczyć na tak wolną rękę, jaką miał w Częstochowie. On tam mógł dosłownie wszystko. I to, powtarzam, są argumenty przeciwko kandydaturze Papszuna w Lechu. W Lechu. Naszym polskim Lechu z Poznania. Więc co my mówimy o zagranicznych klubach?
No nie ukrywam, że jak po raz pierwszy przeczytałem o tym, że Marek Papszun ma problemy z językiem angielskim, że ten jego język angielski nie jest wystarczająco dobry, no to kurde, no przecież to jest ograniczanie sobie samemu możliwości pracy, ofert pracy. Momentalnie ten rynek dla ciebie staje się dużo mniejszy.
Bo w tym momencie żaden zagraniczny klub, poważny zagraniczny klub nie zatrudni trenera, który nie będzie miał możliwości dogadania się z szatnią. No bo jeżeli ten twój język angielski nie jest na odpowiednim poziomie, to weź ty się, chłopie, dogadaj z piłkarzami innych narodowości, tak? Więc tutaj od razu topnieją ci te możliwości zawodowe i nie ukrywam, że trochę to mnie to tak, no, no słabe to jest. Spójrzcie na takiego Nenada Bjelicę. Właśnie dostał robotę w Unionie Berlin, był w Lechu Poznań, później pracował w Chorwacji, był w Dynamie Zagrzeb, tak? No, u siebie prowadził gigantyczny klub, ale później był Trabzonspor. W końcu trafił do Bundesligi i nawet jeżeli ten Union jest teraz w beznadziejnej sytuacji, to znaczy może nie beznadziejnej, ale bardzo słabej, Bjelica został zatrudniony po to, żeby ich wyciągnąć. W każdym razie chorwacki trener, proszę bardzo, dostaje robotę w Bundeslidze. A kiedy my mieliśmy trenera w Bundeslidze, polskiego trenera? No właśnie, chociażby nawet w tej drugiej Bundeslidze. Zobaczcie, trochę to podejście obrazuje ta anegdota Tomasza Hajty, gdzie nawet Schalke, który jest tam w drugiej Bundeslidze, to myśli sobie, kto to jest Papszun, co to jest w ogóle za trener, kogo on prowadził, Mistrzostwo Polski, a co to jest? I w ogóle on, oni nawet nie biorą go pod uwagę, nawet się nie odzywają, żeby tam skontaktować się. Nie, nic z tych rzeczy. I to jest strasznie smutne, że ci nasi trenerzy polscy są w ten sposób postrzegani, że ty możesz tam zrobić właśnie jakieś historyczne mistrzostwo w Ekstraklasie, ale i tak za granicą to jest w ogóle, co to jest? To jest nic, stary, no. Musisz prezentować sobą coś więcej. Od razu przypomina mi się, jak Franciszek Smuda po tym beznadziejnym Euro dwa tysiące dwanaście dostał robotę w drugoligowym niemieckim Jahn Regensburg, no i spuścił ich do trzeciej ligi. I może dlatego od tamtej pory Niemcy mają taką awersję do polskich trenerów. W każdym razie tej naszej polskiej myśli szkoleniowej brakuje takiego trenerskiego Lewandowskiego. Chodzi mi o to, żeby był trener, który autentycznie wybije się, polski trener oczywiście, który wybije się do jakiejś mocnej zagranicznej ligi. Pokaże, że u nas w Polsce ta myśl szkoleniowa jest naprawdę mocna, że są goście, którzy mają umiejętności, którzy potrafią trafić do piłkarzy, w których warto inwestować, których warto sprawdzić. Brakuje nam właśnie takiego Roberta Lewandowskiego wśród trenerów. I wydaje mi się, że wtedy ten obraz polskiej myśli szkoleniowej, polskich trenerów zmieniłby się i mogliby oni liczyć na angaż w jakichś poważniejszych zagranicznych ligach. No ale jak się nie zna dobrze języka angielskiego, to z drugiej strony na co można liczyć w dzisiejszych czasach? No umówmy się, szczególnie w takiej robocie, jaką jest robota trenera. No chyba że całe życie chce się pracować po prostu tutaj w Polsce, na terenie Ekstraklasy i to wszystko. I znowu się rozgadałem na koniec, więc chyba już wybiła ta godzina. Czas kończyć, moi drodzy. Nie będę wam więcej, jak to mawiają starzy rock'n'rollowcy, zawracał gitary. Dziękuję za uwagę. Widzimy się wkrótce. Pamiętajcie, kanał N G N W wjeżdża, powiadomienie klikacie i oglądacie. Dzięki, do zobaczenia już niedługo. Pa!